Teraz przedstawiam gołąbkę o numerze pięćdziesiąt trzy dwadzieścia siedem. Samczyk ślicznej barwy, trzy piórka do spierzenia. Jest to bardzo mocno zinbredowany gołąb na moją najlepszą samicę w rozpłodzie, czyli słynną gwiazdę. Te gołąbki, że tak powiem, nieraz nie grzeszą, nie grzeszą urodą. Tak jak ta samica właśnie moja jest dosyć głębsza właśnie i takie cieńsze plecy, szerszy ogon, no ale gołębie po niej to są, że tak powiem, rewelacja, podstawa mojego gołębnika lotowego. Aczkolwiek ten syn, znaczy syn, ten wnuk właśnie jest, nie dość, że jest do, bardzo mocno zinbredowany, to po nim nie widać, że to jest inbred. Nie dość, że barwa, to jeszcze uroda. Pokażę jeszcze raz. Będzie wzmocnieniem każdego gołębnika i, i taką perełką jeszcze. Także polecam samczyka i zapraszam do aukcji.